Być może nie wiedzieliście, ale ostatni szach Iranu miał siostrę bliźniaczkę, księżniczkę Ashraf Pahlawi. Nazywano ją najpiękniejszą i najbardziej wpływową kobietą w kraju. Miała wielu mężczyzn. Krytykowano ją za umiłowanie do luksusu i polityczne intrygi. Choć wielu podziwiało jej walkę o prawa kobiet. Ale dlaczego była trzykrotnie wygnana z Iranu? Dlaczego ostatnia cesarzowa Farah tak jej nie lubiła? I jak przeżyła wygnania oraz utratę syna? Obejrzyjcie film do końca, aby dowiedzieć się, jak potoczył się los najbardziej kontrowersyjnej księżniczki Iranu, o której życiu wciąż toczą się spory. Zacznijmy. Ashraf Pahlawi urodziła się w 1919 roku, kilka godzin po swoim bracie bliźniaku, Mohammedzie Rezie. Ich ojciec Reza Khan był surowy. Marzył o silnym następcy, ale w prywatnych rozmowach przyznawał: szkoda, że tron nie przypadnie Ashraf. Ona ma więcej woli niż jej brat. To wyznanie nie było pochwałą, raczej przekleństwem. Dziewczynka dorastała z poczuciem, że może więcej niż jej wolno, ale nie ma prawa tego udowodnić. Od dzieciństwa Ashraf cierpiała na brak pewności siebie. Martwiła się o swój wygląd i niski wzrost. Księżniczka marzyła o nauce za granicą, ale ojciec jej zabronił. W wieku 18 lat wydano ją za mąż. To było małżeństwo z rozsądku, a nie z miłości. Płakała, ale nie stawiała oporu. Jednak gdy w 1941 roku jej brat Mohammad został szachem, Ashraf nie musiała już ukrywać swoich ambicji. W tym czasie małżeństwo młodego szacha z jego pierwszą żoną Fawzją już się rozpadało, a ona wróciła do ojczyzny, do Egiptu. Dlatego Ashraf przejęła rolę pierwszej damy. Towarzyszyła bratu podczas oficjalnych wydarzeń, przyjmowała zagranicznych gości, opiekowała się fundacjami charytatywnymi i organizacjami kobiecymi. Szybko stała się postacią widoczną, aż za bardzo, jak mówiono za jej plecami. Szczególnie głośnym epizodem była jej podróż do Moskwy na rozmowy o wycofaniu wojsk sowieckich z kraju. Ashraf osobiście spotkała się z przywódcą Związku Radzieckiego Stalinem, zrobiła na nim wrażenie, a w geście szacunku podarował jej futro z norek. Wojska ostatecznie odeszły i misję uznano za udaną, ale w Iranie wywołało to burzliwe spory, bo w negocjacjach uczestniczyła nie dyplomatka, ale kobieta. Zapisała się w historii nie tylko jako siostra szacha. To właśnie Ashraf razem z matką i siostrą publicznie zdjęły hidżaby, rozpoczynając nowy wizerunek irańskiej kobiety. Walczyła o edukację dziewcząt i doprowadziła do tego, że kobiety mogły studiować na uniwersytetach, zajmować ważne stanowiska i mieć głos.
Była zapraszana na sesję ONZ, gdzie występowała na międzynarodowych konferencjach o prawach kobiet. Ale w kraju krążyły plotki, że podróże służyły jej nie tylko do tego. Mówiono, że zabierała kochanków i wydawała ogromne pieniądze w kasynach. Hazard był jej słabością i grzechem. Ashraf wzbudzała jednocześnie podziw i irytację. Ale jak układały się jej relacje z żonami szacha? Ze swoją drugą żoną Sorają szach miał dobre relacje, a ona zajmowała się bezskutecznymi próbami przedłużenia rodu. Nie mieszała się w politykę, co odpowiadało Ashraf. Natomiast z trzecią żoną, Farah, od początku toczyła się cicha walka o wpływy. Młoda cesarzowa była pewna siebie, miała ambicje i uważała, że na dworze nie może być dwóch najważniejszych kobiet. A Ashraf nie zamierzała ustąpić. Nawet po wygnaniu z kraju nigdy się do siebie nie zbliżyły. Ale o życiu osobistym Ashraf mówiono nie mniej niż o jej wpływach. Wychodziła za mąż 3 razy i za każdym razem towarzyszyły temu plotki, intrygi i zdziwienie. Pierwsze małżeństwo zawarto, gdy miała 18 lat. Z woli ojca wydano ją za Alego Gawama, przedstawiciela potężnego irańskiego rodu. Był to sojusz polityczny. Ashraf protestowała, płakała, ale nie mogła odmówić. W tym małżeństwie urodził się jej najstarszy syn Shahram. Sama Ashraf czuła się jednak jak więźniarka i związek szybko się rozpadł. Drugim mężem był Ahmad Shafik, Egipcjanin, były wojskowy. Poznali się podczas wizyty w Kairze. To była prawdziwa miłość, w przeciwieństwie do innych jej relacji. Mieli dwoje dzieci, ale i to małżeństwo się rozpadło. Mąż nie wytrzymał jej stylu życia i dworskich intryg. Trzecim mężem został Mehdi Bushehri, dyplomata i człowiek z kręgu szacha. Ten związek był raczej formalnością. Prawie nie mieszkali razem, ale utrzymywali kontakt do końca jej życia. Ashraf potrafiła pozostawać w dobrych relacjach z tymi, którzy byli jej potrzebni. Ale najwięcej plotek wywoływały jej nieoficjalne związki. Gazety pisały o jej kochankach, o wyjazdach z nimi za granicę, o tajnych spotkaniach. Niektóre pogłoski były przesadzone, ale wiele z nich było prawdą. Jej niezależność szokowała. Ta kobieta nie pytała o pozwolenie ani męża, ani brata. Ale za co była trzykrotnie wygnana z kraju? W połowie lat 50. wpływy Ashraf osiągnęły szczyt. Miała wpływy w armii, w służbach specjalnych, w biznesie. Bali się jej nawet ci, którzy byli blisko szacha. Premier Mohammad Mossadegh uważał ją za niebezpieczną i twierdził, że ma zbyt duży wpływ na szacha. Nalegał, aby Ashraf opuściła kraj. Oficjalnie na urlop, ale w rzeczywistości było to przymusowe wygnanie. Wyjechała do Europy razem z dziećmi, bez jasnej wiedzy, kiedy będzie mogła wrócić. To był dla niej cios. Po raz pierwszy od wielu lat znalazła się poza grą, bez dostępu do władzy.
Tymczasem sytuacja w Iranie gwałtownie się zaostrzała. Premier Mossadegh znacjonalizował przemysł naftowy, odcinając Wielką Brytanię i Stany Zjednoczone od irańskiej ropy. Po tym Mossadegh stał się faktycznie silniejszy niż szach. CIA i brytyjski wywiad zaczęli szukać sposobów, aby przywrócić szacha do realnej władzy. Zwrócili się do księżniczki Ashraf. Wręczono jej drogą futrzaną pelerynę i znaczną sumę pieniędzy, aby przekonała brata do zorganizowania zamachu stanu z poparciem Zachodu. W 1953 roku Mossadegh został aresztowany. Szach wrócił do władzy, a Ashraf do Iranu. Jej styl życia był uosobieniem luksusu i rozrzutności. Księżniczka miała kilka pałaców, willę za granicą i kolekcję klejnotów wartą miliony dolarów. Uwielbiała organizować wystawne przyjęcia i bale, na których bywali najbardziej wpływowi ludzie Iranu i świata. W latach 70. stała się symbolem korupcji. Bogata, wszechmocna, bezkarna, żyjąca kosztem kraju. Niezadowolenie w narodzie rosło, a szach rozumiał, że ona naraża jego reputację i władzę. Dlatego poprosił ją, aby cicho i bez skandali opuściła kraj. Tak zaczęło się jej drugie wygnanie, ale tym razem najbardziej bolesne, nie od wrogów, lecz od własnej rodziny. W 1977 roku na Ashraf dokonano zamachu. W nocy, kiedy wracała z kasyna Palm Beach w Cannes, do jej limuzyny otworzono ogień. Zginęła jej dama dworu, ranny został kierowca i ochroniarz. Sama księżniczka cudem nie odniosła obrażeń. Kto stał za tym atakiem, nigdy nie zostało ustalone. A 2 lata później w Iranie wybuchła rewolucja. Szach został obalony, kraj zmienił się w Republikę Islamską, a cała rodzina Pahlawi znalazła się na wygnaniu. Ashraf już nie mogła wrócić. Faktycznie było to trzecie wygnanie, ale tym razem przez własny naród. Po kolejnych 12 miesiącach w Paryżu straciła syna Szahriara. Próbował on zorganizować opór wobec nowej władzy. Został zastrzelony tuż przed domem Ashraf. To był dla niej najcięższy cios w życiu. Nikt za to nigdy nie odpowiedział. Po tym prawie nie pokazywała się publicznie. Mieszkała między Nowym Jorkiem a Monte Carlo. Napisała wspomnienia, w których próbowała usprawiedliwić swoje czyny. Przedstawiała się jako bojowniczka o prawa kobiet, reformatorka, patriotka. Ale krytycy jej nie wierzyli i twierdzili, że próbuje przepisać historię swojego życia. Nadal oskarżano ją o korupcję i nadużycia władzy.
W ostatnich latach zdiagnozowano u niej chorobę Alzheimera. Wygnana księżniczka zmarła w 2016 roku. Miała 96 lat. Straciła swojego ukochanego brata i przeżyła całą trójkę swoich dzieci. Ashraf Pahlawi całe życie żyła w luksusie i zrobiła wiele dla kobiet w swoim kraju, ale nigdy nie potrafiła zrozumieć, dlaczego tak jej nienawidzono. A co wy myślicie o tej kontrowersyjnej księżniczce Iranu? Piszcie w komentarzach. Jeśli podobał wam się film, zostawcie lajka. Do zobaczenia wkrótce.